Hej, witajcie. Dziś kręcimy szybkiego vloga. Odwiedzam moje stare miejsce pracy. Jak jeszcze nie wiecie, studiowałem matematykę. Tak, owszem, może tego nie widać. Pracuję w marketingu jako analityk danych, ale studiowałem matematykę. A przez prawie cały okres studiów pracowałem w bibliotece. Obsługiwałem czytelników, ale również miałem dostęp do książek, co jest dobre, dlatego mam szacunek do książki, mam szacunek do bibliotekarzy. Idziemy odwiedzić moją bibliotekę, moje stare miejsce pracy na Wydziale Matematyki. Tu się zostawiało plecaki. Wchodzimy. O, jesteśmy w mojej starej bibliotece. Tam jest wypożyczalnia. Wolny dostęp. Tam się chodziło, książki można było brać. I przychodziło się tutaj, o tutaj, tu obsługiwałem czytelników. Tam w rogu siedziałem. A tam na dole jest magazyn książek. No, a tu starodruki, czyli książki bardzo stare. Najstarszą mieliśmy chyba z wieku XVI bodajże, aczkolwiek nie pamiętam. Dlatego, bo one wymagają odpowiedniego pomieszczenia i odpowiedniej wilgotności, odpowiedniej temperatury. Tu jest pomieszczenie naszych pracowników biblioteki. Pracują tu bardzo miłe panie, bardzo miło je wspominam. Bardzo dużo mi pomogły i nauczyły życia. Pozdrawiam je gorąco. Tak więc na dziś to tyle. Mam nadzieję, że podobał się Wam mój vlog. Jak dobrze zauważyliście, byłem u fryzjera. Nowa fryzura, nie wiem, nie za krótko. Jak Wam się podoba. Kciuki w górę oczywiście. Pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce. Cześć.